Siemaneczko, ja jestem Rafik i chciałbym wam przekazać kilka istotnych informacji odnośnie mojej mapy Górali V dwa kropka dwa Beta trzy Official. No i o co chodzi w tej całej becie i po co ja teraz do was mówię. Po pierwsze, jest to wersja testowa mapy, dlatego oczywiste jest, że nie wszystko będzie działać. Po drugie, jeżeli już coś wam nie działa, to wejdźcie na Facebooka, na mojego fanpage'a i napiszcie mi prywatną wiadomość, tudzież opiszcie swój problem w komentarzu, tutaj znaczy. Po trzecie, ja czytam wasze komentarze i wiadomości, analizuję to, naprawiam i wydaję pełną wersję mapy. Proste? Proste. No to w zasadzie już teraz możesz mi napisać komentarz, który będzie mnie motywował do dalszej pracy oraz ewentualnie łapkę w górę, jeżeli ci się mapa spodoba. To tyle z mojej strony, mówił do was Rafik, no i słyszymy się w kolejnych moich produkcjach. Cześć!